To już jest dzień osiemnasty matematycznego kalendarza adwentowego, a przed nami są wielomiany. Musimy wyznaczyć współczynnik c, wiedząc, że reszta z dzielenia wielomianu, właśnie takiego, przez dwumian p od x, który jest równy x plus jeden, jest równa pięć. Co to oznacza w praktyce? Słuchajcie, skorzystamy sobie tutaj z stwierdzenia B Z U. Na czym ono polegało? Polegało ono na tym, że jeśli mamy dwumian postaci x plus jeden, no nie, to właśnie minus jedynka jest dzielnikiem naszego wielomianu w od x. I właśnie wtedy wyglądałoby to w ten sposób, że w od tej minus jedynki jest, słuchajcie, równe zero. Tylko że u nas mamy w poleceniu powiedziane, że przy dzieleniu przez ten wielomian otrzymujemy resztę równą pięć, a więc nie jest to podzielne, czyli tutaj nie wpisujemy zera, tylko wpisujemy tutaj piątkę, bo właśnie ta piątka jest resztą z naszego dzielenia. Więc teraz wystarczy, że do naszego wielomianu w miejsce x podstawimy minus jedynkę i wiemy, że wartość całego w od x, czyli w od minus jeden będzie równa pięć i właśnie dzięki temu będziemy sobie w stanie obliczyć ten współczynnik c. A więc właśnie teraz sobie to zróbmy. Czyli mamy minus jeden do potęgi czwartej, będzie to po prostu jeden. Następnie dodać dwa razy minus jeden do trzeciej, czyli odejmujemy tak naprawdę dwójkę. Później mamy plus c kwadrat, czyli plus c razy minus jeden do kwadratu, czyli po prostu jest to plus c. Następnie mamy plus siedem razy minus jeden, czyli minus siedem. Następnie mamy plus pięć i to jest równe właśnie tej piątce, więc to sobie tutaj zapisujemy. Piątka z piątką nam się skraca. Następnie mamy jeden minus dwa, czyli minus jeden minus siedem. Czyli tak naprawdę mamy c minus osiem, które jest równe zero, a więc nasze c jest równe, słuchajcie, ósemce i właśnie w taki sposób było trzeba do tego podejść. A już jutro wlatuje następny odcinek z matematycznego kalendarza adwentowego, więc koniecznie zostaw follow na tym profilu, żeby go nie przegapić.